Naszym zamierzeniem było stworzenie alternatywnego serwisu społecznościowego, który jest adresowany przede wszystkim dla osób samotnych i poszukujących nowych znajomości. Nikogo nie oceniamy i nie dyskryminujemy. Każdy użytkownik ma równe szanse na zawarcie nowych znajomości bez względu na swój wiek, płeć czy zainteresowania. W naszym portalu oferujemy Wam zupełnie za darmo możliwość słuchania radiowych stacji internetowych oraz możliwość dodania swojej stacji. Stworzenie własnego fanpage'a. Dodanie swojej muzyki oraz utworzenie indywidualnej playlisty. Stworzenie własnych grup, czatu dla użytkowników, forum wielotematycznego. Dodawanie wielu filmów z różnych portali, jak na przykład YouTube. Utworzenie własnego bloga. Dodanie własnego darmowego ogłoszenia i wiele więcej. Poznaj ludzi z Twojej okolicy.